Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będzie wyjątkowo hmm, film, którego na pewno się nie spodziewaliście i w sumie ja też się nie spodziewałam, że będę robić na ten temat film, ale no trochę się czuję, jakbym się tłumaczyła, a z drugiej strony doszłam do wniosku, że dla mnie to będzie dobre, jeżeli wytłumaczę, o co chodzi i co się stało, a z drugiej strony może, nie wiem, może wyciągniecie z tego coś mądrego. Może tak na dobry początek powiem o tym, że yy, zawsze miałam kompleksy, zawsze byłam jakimś takim właśnie tym dziwnym, mrocznym dzieckiem, które się dziwnie ubiera, które ma dziwne zainteresowania, a z drugiej strony w związku z tym oczywiście dzieciaki w szkole mnie nie rozumiały, a jak powszechnie wiadomo, dzieciaki są bardzo bezlitosne, może, może tak to ujmę. Problem jest właśnie taki, że bardzo dużo rzeczy, które się dzieje właśnie w naszym okresie dojrzewania, dorastania, ma bardzo duży wpływ na to, co się dzieje z nami później, na to, jak siebie postrzegamy, jak myślimy. I oczywiście no, nie jestem wyjątkiem, ja też jak byłam w gimnazjum, to na przykład tam śmiali się ze mnie i w ogóle, no teraz by to po mnie spłynęło, ale wtedy oczywiście no, nie było to takie proste, żeby tak po prostu nie przejmować się i nie słuchać innych. W momencie, kiedy ja nie miałam za dużo znajomych i chciałam, no chciałam być po prostu częścią jakiejś grupy, chciałam być akceptowana, chciałam po prostu mieć znajomych, mieć przyjaciół. No ale no wiadomo, no było jakieś tam nabijanie się, było jakieś wyzywanie i dużo, dużo takich sytuacji zostało mi gdzieś tam w głowie. No i oczywiście w związku z tym, że wyglądałam tak, a nie inaczej, no bo jednak w dość młodym wieku zaczęłam się ubierać jakąś tam, jakoś tam alternatywnie, czy to bardziej gotycko, <laughs> jeżeli trzynastolatka w ciuchach z lumpeksu może wyglądać gotycko, no to no oczywiście no, to się spotykało z niezrozumieniem ze strony właśnie moich rówieśników. Oni nie bardzo rozumieli, co się dzieje, szczególnie, że y, moje gimnazjum to, no to było specyficzne miejsce i tam było kilka osób takich, powiedzmy bardziej, nie wiem, jakichś metali czy coś takiego, ale oni byli starsi, więc oni się nie będą z gówniarą zadawać i jakoś tak, no, no różnie z tym bywało po prostu, ale no faktem jest, że spotykałam się wielokrotnie z jakimś tam niezrozumieniem właśnie ze strony y, innych osób w szkole. No i ogólnie no to w którymś momencie zaczęłam tak jakby ukrywać swoje wady, zaczęłam kombinować, y, Co mi się we mnie nie podoba i w sumie to trochę już straciłam rachubę, czy to faktycznie mi się nie podobało, czy to ludzie mi wytykali. Po prostu to było już tak dawno, że ja już nawet tego nie pamiętam, co faktycznie było powodem moich kompleksów, a co było <laughs> powodem problemu innych ludzi wokół mnie. Zaczęłam po prostu to zakrywać, więc zaczęłam jakoś tam, nie wiem, malować się, zaczęłam się jakoś inaczej ubierać, zaczynałam właśnie jakieś tak, próbowałam pro, po prostu zatuszować to, co y, może się ludziom nie podobało, to co mi się nie podobało. I skończyło się na tym, że faktycznie zaczęłam się dość mocno jednak ukrywać pod tym wszystkim. Potem przyszedł taki moment, kiedy poszłam z koleżanką na zakupy, było strasznie gorąco i usiadłam obok niej, jak czekałyśmy na autobus, i zobaczyłam, że ona ma nieogolone nogi. I to był dla mnie taki moment, bo ona była dla mnie takim trochę wyznacznikiem właśnie takiej perfekcyjnej kobiety, takiej, wiecie, ładnej, zadbanej, poukładanej, bardzo rozsądnej i zauważyłam, że ona ma nieogolone nogi. I <laughs> ja wiem, że to brzmi dość śmiesznie, ale wtedy faktycznie mnie to tak uderzyło, że ktoś tak super, ktoś, kto jest dla mnie takim jakby trochę wzorem, też no niekoniecznie dba o takie detale, które są praktycznie niewidoczne. I, i po prostu no, dostałam w mordę tym. I po prostu wtedy trochę tak jakby zrozumiałam, że inni też mają takie problemy, że mają jakieś tam kompleksy czy coś i nawet nie starają się ich ukryć, bo po prostu mają to w dupie. No i w sumie wtedy, wtedy zaczęłam trochę bardziej się zastanawiać nad tym i zaczęłam tak jakby właśnie w głowie przepracowywać sobie wszystkie te moje kompleksy i w zasadzie to zostały mi tylko dwa. I tyle dobrego, że faktycznie zostały tylko dwa z tych wszystkich, które były, a było ich naprawdę mnóstwo. Ja na przykład kiedyś miałam kompleks, że mam brzydki głos. No nie wiem, no tak, tak mi się po prostu ułożyło w głowie, ale doszłam do wniosku, że to jest coś, na co ja nie mam wpływu, choćbym naprawdę chciała, więc po co się tym przejmować? Bez sensu. No i z tych wszystkich kompleksów, które miałam, zostały mi właśnie te dwa. Pierwszy to oczywiście były zęby. Yy, tutaj... No tutaj problem był taki, że ja już kiedyś miałam prostowane zęby aparatem stałym i <laughs> no nie pykło. Przede wszystkim to yy, po tym, jak mi zdjęli już wtedy ten aparat, no to ja już myślałam, że jest okej, ale niestety z czasem te zęby znowu wróciły do takiego szeregu, w jakim były i no się okazało, że to w zasadzie to leczenie było spieprzone od początku. I ja tak jakby w głowie sobie ułożyłam, że to nie ma sensu, że to jest już coś, na co ja nie mam wpływu, bo przecież aparat już próbował i, i nie wyszło.
Więc po prostu odpuściłam ten temat, po prostu stwierdziłam, że a, będę sobie z tym żyć. No ale nie było to wcale łatwe, ponieważ zawsze wstydziłam się tego, jak wyglądają moje zęby i choćby były nie wiem jak bardzo zadbane, to i tak były czymś, co było dla mnie totalnie szpetne i jak się śmiałam, to w ogóle się śmiałam tak, nie? Albo jakieś jedzenie, tego typu rzeczy, no to faktycznie były grane takie akcje. No ale potem przyszedł taki moment, że właśnie poszłam do tej kliniki aktualnej, do której teraz chodzę, czyli do Rock Your Smile. No i wtedy faktycznie mi powiedzieli, że ale można to zrobić, można to ogarnąć, tylko po prostu trochę inaczej. I bardzo się cieszę, że się na to zdecydowałam, bo gdyby nie to, to ja bym nadal miała bardzo potężny kompleks i nadal bym starała się jakoś ukrywać, nadal bym się bała głośniej mówić, bo wiadomo, jak głośniej mówimy, to bardziej otwieramy usta, a ja nie mogę otwierać ust, bo mam krzywe zęby, nie? Także tak to, tak to wyglądało w mojej głowie mniej więcej. To, że teraz siedzę i w ogóle gadam do was, to też jest wynik tego, że nabrałam jednak tej pewności siebie i no i po prostu poszłam z tym do przodu. Skoro zębów sama nie mogłam sobie wyprostować, no to po prostu poszłam do kliniki, która mi z tym pomogła. I aktualnie jestem, minęły półtorej roku od początku leczenia i ja jestem bardzo zadowolona, wszystko jest na bardzo dobrej drodze, także to jest super. No ale został jeszcze ten drugi kompleks. A jeszcze w temacie zębowym, tak jeszcze a propos, to, yy, to nie jest tak, że ludzie nie czepiają się takich rzeczy. Oczywiście, że się czepiają. Ja od moich znajomych bardzo często słyszałam: Boże, jakie ty masz krzywe zęby. I to było naprawdę przykre. Raz nawet mi się zdarzyło, że jakiś ziomek, jakiś randomowy ziomek na Instagramie do mnie napisał, że powinnam coś zrobić z tymi zębami, bo jestem już stara i potem będzie już tylko gorzej. I to było takie dobijające. I nawet nie to, że nie wiem, że jakoś smutno mi było, tylko po prostu bardziej, bardziej byłam wkurwiona, że ktoś tak potrafi z buciorami wejść w czyjeś takie naprawdę problemy i, i tak. Ja sobie wtedy pomyślałam tak, ziomuś, a co, opłacisz mi to leczenie? Ty wiesz w ogóle, ile to kosztuje? Poza tym to długo trwa. Ja wtedy nie mogłam sobie pozwolić na coś takiego. I, i no nie ma w ogóle sposobu, żeby zbyć takiego typa. No on po prostu przyszedł cham, powiedział coś głupiego i sobie poszedł i tyle, nie? Ja mu chyba nawet wtedy nie odpisałam, już nie pamiętam, to dawno było. No i tutaj przechodzimy już do tego drugiego kompleksu, który jest znacznie większym problemem, ponieważ tutaj problemem jest mój nos, którego ja nigdy nie byłam w stanie zaakceptować i zawsze miałam z nim problem. Na przykład długo próbowałam się nauczyć malować właśnie po to, żeby móc to zakryć i wszystkie moje właśnie skille makijażowe, które nabyłam w ostatnim czasie, no to one w zasadzie wszystkie służyły po to, żeby docelowo zmienić swoją twarz tak, żeby odwrócić uwagę od tego nosa, który w mojej opinii jest brzydki. Naprawdę nie macie pojęcia, ile ja zrobiłam naprawdę ładnych makijaży I ile zdjęć ich zrobiłam i ile tych zdjęć poszło do kosza, ponieważ ja nie widziałam na tych zdjęciach swojego progresu makijażowego. Nie widziałam po prostu ładnego makijażu czy ładnego obrazka. Ja tam widziałam tylko i wyłącznie ten nos i no wszystko po prostu poszło do kosza, bo jeżeli mi się to nie podoba, no to dlaczego miałabym to w ogóle komukolwiek pokazywać, no. Także problem tutaj jest taki, że ja na tych zdjęciach widziałam coś zupełnie innego niż inni, bo jak pokazywałam na przykład koleżankom, które siedzą w makijażu i im pisałam, że hej, po-, powiedz co myślisz i w ogóle jak ci się podoba makijaż, no to im się te makijaże podobały i w ogóle one mnie chwaliły, że w ogóle fajnie, super. Ale finalnie i tak ja nie mogłam się tak jakby przemóc, żeby udostępnić takie zdjęcie. A poza tym też nieważne, jak ładne mi ktoś zrobił na przykład zdjęcie na sesji, jeżeli to był portret taki, wiecie, o tyle, to, to ja po prostu nie udostępniałam takich zdjęć praktycznie nigdy. Zdarzyło się kilka, bo po prostu fotografowi, fotografowie czasami poprawiają mi ten nos na zdjęciach, to niektórych to nawet nie muszę o to prosić, bo oni wiedzą, oni rozumieją. Ale ogólnie no to yy, wydaje mi się, że nie mam nigdzie na profilu żadnego zdjęcia bliskiego, takiego małego portretu, gdzie mój nos wygląda tak jak na żywo. Najbardziej to mnie chyba bolało, jak właśnie mieliśmy tą, <laughs> tą wspaniałą sesję, za którą dostałam ostrzeżenie na YouTubie, tą sesję aktową. Tam zostało mi zrobione zdjęcie, którym wszyscy się jarali. I to zdjęcie było naprawdę ładne, natomiast ja nie widziałam, ja widziałam tylko jeden urywek z tego zdjęcia. Ja po prostu nie widziałam tego całokształtu, tego jak ładnie wyglądam na tej sesji, jak ładną mam, nie wiem, fryzurę, stylizację, makijaż, cokolwiek. Ja tam widziałam tylko i wyłącznie nos i to, jak światło na niego pada i no, jak to wygląda w konsekwencji tego. Z drugiej strony od bardzo dawna już siedziałam w temacie medycyny estetycznej i w temacie operacji plastycznych. No z medycyny estetycznej, no to wiadomo, to tam robiłam sobie tylko jeden, jeden zabieg i nic więcej. Ale no przyszedł po prostu impuls, przyszedł jeden pojedynczy impuls i była to moja przyjaciółka Aśka, która powiedziała jedźmy. I stwierdziłam, jedźmy, no bo to jest, to jest świetna okazja, to jest świetna, świetna sprawa, bo pojedziemy tam razem i, i będzie to trochę po prostu łatwiejsze, jeżeli będziemy przez to przechodzić razem, bo już od dawna, bardzo dawna myślałam o operacji, wiem, że ona też. I no i po prostu w lutym, tak, w lutym jakoś zdecydowałyśmy się już ostatecznie na podpisanie umowy. Właśnie w lutym się zdecydowałyśmy na operację w grudniu, konkretnie ósmego grudnia. A też byłam oczywiście świadoma tego, że nie podpiszę tej umowy, nie mając pełnej kwoty tak jakby już na tą operację, więc Podpisując tą umowę już miałam odłożone te pieniądze i doskonale wiedziałam, na co one pójdą, tylko potrzebowałam właśnie tego impulsu, który dała mi Aśka, żeby, żeby ostatecznie się na to zdecydować, bo tak to bym kolejne lata czekała i, i po co to komu. Naprawdę po co to komu. I miałam trochę takie wrażenie, jakbym przegrała ze swoimi kompleksami. Naprawdę przez moment tak myślałam, że moje kompleksy mnie pokonały, jeżeli postanowiłam posunąć się do czegoś takiego. I musiałam sobie trochę to poukładać w głowie, zrozumieć też, że, no, że to nie do końca jest tak, że to nie jest taka przegrana walka, to, to nadal jest walka, to nadal jest walka o akceptację siebie i tego, co na co dzień widzę w lustrze. Miałam takie myśli, że czemu ja nie widzę siebie tak, jak widzą mnie na przykład inni ludzie. Ci ludzie, którzy komentują mi zdjęcia na Instagramie, którzy zapraszają mnie na sesje, ci, którzy faktycznie mi piszą szczerze, że jestem piękna i tak dalej. No i trochę tak jakby mój umysł mnie sabotował i ja nadal do końca nie jestem w stanie przyjąć tak jakby takiego komplementu, bo zawsze sobie myślę, ale ty nie wiesz, jak ja tak naprawdę wyglądam. Także no to był ten moment, kiedy przestałam o tym myśleć jako o takiej przegranej walce ze swoimi kompleksami, tylko zaczęłam to postrzegać jako <laughs> drogę do samoakceptacji i do uwierzenia w to, że faktycznie jestem piękna. Tak naprawdę po operacji nadal będę sobą, nadal będę dokładnie tym samym człowiekiem, tylko będę inaczej reagować na komplementy. To nie będzie takie puste dzięki, tylko może po prostu w końcu faktycznie w to uwierzę. Jeszcze, żeby było ciekawiej, ja w gronie moich znajomych, ja nie mam żadnych problemów o tym, żeby, żeby o tym mówić. Ja otwarcie mówię o tym, że zdecydowałam się na operację i odpowiadam na wszelkie pytania z tym związane. I nie macie pojęcia, ile razy, jak powiedziałam o tej operacji, ile razy usłyszałam, też bym chciała. I wtedy faktycznie mi się trochę robiło przykro. I zazwyczaj dostawałam odpowiedź, że y, też bym chciała, ale się boję. No to się zawsze pytałam, czego się boisz? I praktycznie za każdym razem dostawałam odpowiedź, że boi się reakcji otoczenia, reakcji ludzi w najbliższym otoczeniu. Jak oni to z, do tego podejdą, czy oni to zaakceptują w ogóle. I to było naprawdę przykre, bo zdałam sobie sprawę z tego, że to, że dla mnie na przykład to jest dobra droga, że ja w ten sposób wiem, że będę się czuła lepiej, to nie znaczy, że moje otoczenie też zareaguje na coś takiego pozytywnie.
Dlatego też ja mówiłam o tym od samego początku bardzo otwarcie, bo myślałam sobie, że no przecież, czy ktoś może w ogóle to skrytykować? Niby z jakiej paki? Przecież to nie jest jego sprawa. No ale wygląda na to, że to jest też sprawa innych, skoro moje znajome też się przejmują tym, co ludzie by powiedzieli, gdyby one wzięły sobie tak, wzięły, zrobiły taką operację. A mam też w moim gronie osoby, które zrobiły już taką operację, tak z ciekawostek. I one pomimo tego, że przeszły przez to wszystko, one się nie przyznają do tego, że one to robiły. Ale żeby nie było, to nie są jakieś tam medialne osoby, także nie macie czego szukać, bo nie znajdziecie. Ale tak, to, to było strasznie przykre, jak się zorientowałam, że są osoby, które przeszły operację i udają, że tego nie było, ponieważ boją się, no właśnie, nie wiem, boją się reakcji otoczenia. Ja jestem wyjątkowo nietaktownym człowiekiem, bo trochę nie ogarniam takich rzeczy, wiecie, co, co się powinno, co się nie powinno. Ale nigdy tych osób nie pytałam o powody. Bo wychodzę z założenia, że to jest prywatna sprawa. Jeżeli są wskazania medyczne, to to jest dobry powód, ale jeżeli ktoś ma kompleksy, to to też jest dobry powód. W momencie, kiedy ja nagrywam ten film, jest niedziela, we wtorek wyjeżdżam, w środę już idę na stół. Także w momencie, kiedy wy to oglądacie, ja już jestem na stole. I nie chciałam o tym mówić wcześniej, głównie z tego powodu, że nie chciałam słuchać przez x czasu komentarzy, ale po co to robisz, ale przecież jesteś taka piękna. No okej, twoimi oczami może jestem piękna, ale ja bym chciała swoimi oczami móc stwierdzić, że jestem piękna. A z drugiej strony odpowiadam zazwyczaj ludziom, hmm, stać mnie. Bo to jest, <laughs> bo to jest po prostu taki tekst, który absolutnie zamyka ludziom mordy i temat nie jest już drążony. A no trochę, trochę jestem zmęczona tłumaczeniem ludziom, dlaczego, po co, ale, ale jak ty będziesz z tym wyglądać, no. Ech, po prostu, po prostu weźmy na klatę to, że cudze wybory nie są waszym problemem. I ja podjęłam taką decyzję, ponieważ uważam, że będzie, tak będzie dla mnie lepiej, dużo lepiej i że ja będę się znacznie lepiej w tej sytuacji czuć i jestem na to gotowa. Aktualnie jestem trzy dni przed operacją i czuję już, czuję już trochę stres, już trochę faktycznie mi wchodzi na głowę to, że no za trzy dni będę już pod narkozą.
Ale no, jestem pozytywnie nastawiona. Ja wiem, że to jest droga, która jest dla mnie właściwa i wiem, że to po prostu to będzie dobre dla mnie. I wiem, że to będzie ogromna zmiana na lepsze w moim życiu. No, także y, możecie mi coś napisać miłego w komentarzach i przypuszczam, że jak tylko się obudzę, to złapię za telefon i będę patrzeć, yy, będę czytać te wszystkie komentarze. Nie wiem, czy już będę w stanie odpowiadać, ale, ale na pewno będę wszystko tam czytać. I jak już się ogarnę na tyle, że, mm, że już po prostu będzie okej, no to wtedy już wrócę do relacjonowania wam, jak się czuję i w ogóle jak było, wszelkie wrażenia <laughs> jakieś z samej operacji. No po prostu no, od, te, od tego momentu wydaje mi się, że widzimy się głównie na razie na Instagramie. No i co? No i fajny sobie prezent zrobiłam na trzydzieste urodziny, co? No, to by było na tyle. Nie wiem, jaka jest puenta z tego filmu. Chyba, chyba jej nie ma. Jeżeli macie jakieś koncepcje na puentę z tego filmu, to zapraszam, dajcie w komentarzach, żeby nie było. I co? I widzimy się chyba nie za tydzień, chyba za trochę więcej, ale no widzimy się, jak tylko będę w stanie. O, no.